Witam, jestem, słuchajcie, to jest kolejny odcinek, w którym gramy w My Summer Car. Słuchajcie, nagrywamy dzisiaj materiał na YouTube, nie będzie streama, ponieważ jestem zmęczony jak cholera i po prostu chciałem go szybko nagrać, bo już jest dość późno, jest dziewiętnasta trzydzieści. A tak za czterdzieści minut, o Boże, to mi spadło dość. Za czterdzieści minut muszę iść ze dwu na no, trzydzieści przynajmniej minut, więc nawet więcej i tak to wygląda, dlatego już nie, już nie odpalałem live'a, no bo na czterdzieści minut live'a odpalać to bez sensu, więc nagram jakiś dwudziestominutowy odcinek. Nie ma Full H D, bo po prostu tak wyszło i słuchajcie, gra dostała aktualizację. Nie wiem, co dodała. Nie mam pojęcia, coś tam patrzyłem chwilę, pięć sekund, może patrz na ta. Dobra, czy jest coś w zmianie interfejsu? Nic nie ma. Na pewno było logo jakieś dziwne takie, znaczy na początku fajne. Tak to wyglądało, dobra. O. Chciałem sobie Jurejna do zera zbić, ale nie mogę. Czemu? O cholera. Co jest? P plus M. K plus P. Nie działa. Ale co? Czemu tak zrobili? Drunk speech. Return plus plus K. Nie działa. Nic nie działa, ty. Mogę to zmienić? Mogę. O, teraz zadziałało. Finger to był który? M?
Haista paska.
Na pewno M. Hitch, nie wiem, co to jest. Szczerze nie wiem, naprawdę. Push był pod H, nie, pod J, a hit był pod H. Drunk speech K. No dobra, zobaczymy, co to jest. O, swear w ogóle. A to nie jest ten? O Boże, ten taki koleś, co stoi z palcem przy ulicy. Ano? To czekaj, to było pod... Kurde, pod H? Jezus Maria, pod N. Sobie to przypisałem, dobra.
Voi saatana! Voi vittujen kevät!
To jest swear.
Voi vittu, vittu, perkele! Voi vittujen vittu!
Painu helvettiin.
Okej, rozumiem. K. Drunk speech to jest H pod K, tak? Tego nie mogę. No okej, bo no wiadomo dlaczego. No i J. I H. Dobra, no coś tam się zmieniło, nie wiem, dziwne to, co się stało, te zmiany. Dobra, nasz pojazd został taki, jaki jest. Tu chyba jest mniej zgnieciony. Ta maska jest mniej zgnieciona, patrzcie. Bo coś się zmieniło w tej masce, bo to wiecie, tak głupio. Może jest odkręcona czy coś? Co ja pierdzielę, na pewno nie. Przecież to kurde nie miałoby sensu w tym update'cie. Ta maska się w tą otwierała, nie? Czy w tą? Znaczy tym otworzymy, niech będzie. O Jezus Maria. No to, to, to zostało tak jak jest, czyli się nic nie zmieniło. W naszym pojeździe. A tu czarny jest, dobra, no tak faktycznie było. Dobra, działa ta maska, fajnie.
No. O! Nie jest zakręcona. Faktycznie. A to zgadłem, patrzcie, bo tak patrzę, maska jest jakaś dziwna. Ale jaja. Dziwny ten update. Zobaczymy, co tutaj się wykombinuje. Może trójeczka? Nie, znaczy szóstka, o, to, to chciałem powiedzieć. Nie? O, dobra. Patrzcie, nie przykręcone było, dobra, dziwne rzeczy. E, I jeśli chodzi o to, co mam zrobić z tym przegrzewającym się samochodem, to ktoś mi powiedział, żebym tak nie gazował go. I oglądałem faktycznie materiał, słuchajcie, jak ludzie W klikają w tej grze, to jest na niższych obrotach i to jest coś takiego, zaraz zobaczę zresztą, co można śrubokrętem korygować. No ktoś mi tam mówił o tym wcześniej, ale ja nie załapałem, o co chodzi. Mówił jakąś nazwę, nie znam się na pojazdach. I o co o tym kolesiowi może chodzić? To to jest chyba, nie? Wezmę to trochę odkręcę, bo ponoć od tego zależy, jak bardzo, jak mocno, tak jakby, nie wiem, zwiększamy obroty w pojeździe, coś takiego, coś tam było takiego. Może być to. Co dzisiaj zrobimy w odcinku, słuchajcie, w odcinku dzisiaj e, wyślemy list, wyślemy list, słuchajcie, na pocztę z tym naszym zamówionym nowym air filterem, który ludzie mówili, że lepiej nowy kupić, ale ja wątpię, że to air filter, bo kurde, to nie miałoby sensu. I sobie położymy tutaj. Mamy chyba jeszcze jakąś kratę. Także dzisiaj dwadzieścia, dwudziestominutowy odcinek, w którym jedziemy do miasta. Może jakieś zakupki zrobimy małe. Nie mam tej tylnych e, siedzeń. Bardzo dobrze, bo będę miał więcej miejsca. Chyba tu mi została krata, nie? Nie? A ja ją wziąłem tutaj, dobra, tu będzie. Bo wczoraj byłem przecież, no, szambiarką jeździłem. Dobra. Czyli tutaj będzie ta krata. Weźmiemy sobie tą kratę. Nie wiem, czy szyba się zbije, jak tak zrobię? Nie. Okej. To na kracie. Nie wiem, czy potrzebne mi coś jeszcze? Chyba nie. Wiecie, jest nie najgorszy stan wszystkiego. Trochę tam dirtnessa jest, już trochę się zmęczyłem. Jedziemy. Tym pojedziemy, tak. Będę jeździł ostrożnie, żeby się nie przegrzał. I teraz... O, dobra, a sprawdzę, czy tu się coś zmieniło. Patrzcie, mam wyłączone yy, te Wiper, co to było? A, wycieraczki. Wyłączone mam skróty. Aha, bo to się nakrywa. Dobra, to O i I. Nie wiem, czy zapamiętam. Eee, lewy, prawy. G R. Wszystko jest spoko. Dobra, i teraz chwilę nim tylko pojedziemy, bo nie wiem.
Voi vittujen kevät.
Dobra, dobra. Cicho, cicho. Wiem, wiem, co trzeba zrobić. Spokojnie, trzeba odpalić. Czekać parę sekund. To już ktoś mówił też. No, na czacie spokojnie, słuchajcie, wszystko będzie spoko. Eee... Tak to będzie wyglądać.
Oho, dobra, entera nie kliknąłem i nie wszedłem do pojazdu i trochę gazu nie dodałem w ogóle.
Jumalauta!
Dobra. No grzeje się jak cholera ten pojazd. Dobra, może będzie lepiej. Uuu, słyszycie go? Trochę się odsuniemy może. Dobra, muszę się zatrzymać. Nie zgasł, patrzcie. Dobra, zostanie wyłączymy, czy tam to leciutko damy, bo tam ktoś tam mówił, żeby tam leciutko było, nie? Powinienem save'a zrobić, nie? No już się cofniemy. O Boże, niewyrównany jest pojazd. I szaleje trochę. Dobra. Boję się trochę. O, tu coś tak więcej biegów mogę wrzucić, patrzcie. Bo poprzednio nie mogłem. Nawet się nie grzeje. Lul, o, znowu się grzeje. Znowu mogę bieg wrzucić. Dobra, coś ściszę trochę grę. Dla siebie. Dobra, grzeje się jak cholera. Stop, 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 stop. Wczytujemy grę. <laughs> Naprawdę, będziemy jechać vanem. Bo po prostu nie da się. Trzeba tam ustawić coś. Ja nie wiem co tam, czytałem gdzieś jakiś poradnik, ale to mało mi dało, więc przepraszam, jeszcze raz to zrobimy. Nie mówcie, że się sterowanie tylko resetuje. W sumie lepiej jest teraz zacząć, bo tak e, nie mam tego wstępu takiego i nie zmarnowaliśmy czasu. Dobra, sterowanie się zapamiętało, cieszy mnie to. Dobra. Teraz równo się zaczyna dzień. Super, w sumie dobry czas. A maskę trzeba będzie przykręcić oczywiście. Bierzemy tą kratę stamtąd. Mogłem więcej rzeczy zamówić niż tylko ten filtr, ale no już trudno. Chociaż możemy więcej zamówić. Chociaż nie, no ten filtr drogi był. Dobra, nie. Dużo pieniędzy nie mamy, bez przesady. Ja jeszcze chcę zatankować trochę, chociaż chyba w tym pojeździe jest dużo. No właśnie, a czy ja wziąłem... Jak tak pojecham, pojadę tym vanem? Czy tu są jakieś... Nie ma nic. Dobra, diesel. Bo to auto jest na diesla, nie? Benzyny chyba też będę mógł trochę dolać, bo tutaj zużyłem trochę tej benzyny przy tych testach. Ten kulant jeszcze jest? Jest, dobra, no to kulanta mamy. A gdzie jest bak na...
Tam jest, dobrze. Na benzynę. I to zmęczenie szybko rośnie, jak się biega. Kurde, masakra jakaś. Okej, idziemy sobie. Trochę tak gorzej będę komentował, bo jestem zmęczony jak cholera, już mówiłem. A jeszcze jutro nie mam takiego lekkiego dnia, więc jest trochę Lipton. Dobra, no i tutaj mi się będzie fajnie jeździć, bo ten pojazd jeszcze nie jest zrobiony do końca w grze i on jest prosty do jazdy bardzo. Więc włączamy na chwilę. Czekamy, aż się ta lampka zgasi. Tak nam tutaj mówił ktoś. Tam się w ogóle nie zgasiło, ale no nie wiem. Ona zgaśnie? Czy powinna, nie? O, zgasła właśnie. I teraz... No. Aha, dobra. Ja tu wsteczny wala, to jeszcze handbrake jest. Paliwo jest... O, fuel jest. Łe! List wziąłem. Boże, jestem idiotą. <laughs> Nie wziąłem list, najważniejszej rzeczy. Dobra, idę po list jeszcze. jedenaście minut, już nie wiem, czy my tam dojedziemy normalnie. A jeszcze jest druga opcja, że tam dojedziemy, słuchajcie, i po prostu tam save, no. Mówię, nie chcę długiego odcinka robić, żeby go szybko wysłać, bo jest dzisiaj już późno. Patrzcie, a w ogóle szyby chyba nie mieliśmy nigdy tutaj, a mamy teraz. Mhm. Brakuje mi tu jakiegoś schowka małego, żebym sobie włożył, na przykład tu otworzył, o. Mogę? Nie mogę. No dobra. Do tyłu go wrzucić? Nie, na siedzeniu niech będzie, na pewno nigdzie. O kurde, ty. Nie, z tym listem są takie jak z tamtym, nie? O Boże. Na kratę wrzucę, może nie spadnie jakimś cudem. Dawaj. A ręcznie. Może nie spadnie. A jak spadnie, to ciul, będę szukał. Ale ten skurde, no to jest samochód, no kurczę. To mi się podoba. Dobra, może w lewo pojedziemy, czy w prawo, nie wiem. Jak myślicie? A w, może w prawo spróbujemy? Ktoś mówi, że szybciej w prawo jest. Może bieg większy? W ogóle ten jest... Yy... Nie widzę nic przez to szybę. Dobra, żeby to nie wpadło tylko, nie ten list. A szyb... Nie mogę wycieraczek włączyć. Ten pojazd wycieraczek nie ma. Wow. Nie wiedziałem. Nigdy nie zauważyłem. Dobra, ściszę sobie jeszcze grę bardziej w słuchawkach, bo mam beznadziejny odsłuch, jak ta gra jest tak głośno. U was jest ciszej oczywiście. Odsłuch, znaczy wiecie, no ja, ja nie mam odsłuchu żadnego, mam po prostu takie słuchawki, w których ja słyszę siebie, jak mówię i mi jest odsłuch niepotrzebny. Mogę bieg jeszcze zmienić, wow. No jak jeżdżę tym samochodem, słuchajcie, to mnie nawet nie obchodzi ta deska rozdzielcza, nie? O. Dobra, trochę rip. Eee, niedobrze, nie? W cholerę, dobra. <laughs> Lol, otworzyły się drzwi normalnie, patrzcie i nie... A nie, dobra, jednak się zamknęły. A tak to nie wyjdę, nie? Muszę drzwi rozwalić? Nie mogę jakoś zbagować się i wyskoczyć? O, mogę, dobrze. Yy, przepchamy go, nie? Bungo, słuchajcie, taki streamer miał takie problemy z przepchaniem, bo on nie wiedział w ogóle, jak działa to przepchanie. Przepchanie jest punktowe, słuchajcie, w tej grze. Jak się kliknie, po prostu namierzy na ten punkt. Nie będzie go tak popychać na pałę, tylko jak się namierzy, to w tym punkcie nasza postać jakby popycha ten pojazd. Więc można, o, takie jaja robić na przykład, nie? O, czekasz, czekasz? No jedziesz tam, no. Chociaż kurde, to nie zawsze działa. Tutaj teoretycznie, jak, jak nacisnę. No samemu mi się nie uda tego przepchać. Ej, niedobrze. A szyba jest przecież, jak ja przy nią przenikam? Lol. No jest niedobrze. Hmm. O lol, się obraca. Jakbym... A wiem, co zrobię, dobra, cicho, cicho. Spróbuję wskoczyć na ten pojazd. Dobra, zdążymy chyba do miasta, nie? No, przynajmniej na stację zdążymy. Znaczy stacja to w sumie no, no to to samo. Tak spróbuję to zrobić. A może tak? O! Patrzcie, prawie się udało. O! Ja przesuwam to, patrzcie. O! Jesteśmy, dobra, super. Czemu w tą stronę? Ja pierdzielę. Ale głupia ta gra. Dobra, jeszcze raz. Da radę, da radę, spokojnie. Ale ten odcinek długi będzie, Boże, ja chciałem krótki zrobić. Dawaj, dawaj. Mocniej, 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 tu, tu, tu. Czemu te koła? Wszystko przez te koła. Dobra, zaraz spadnie, bo już spadliśmy z górki małej. No, dawaj. Ja rozbujać cię mam, stary?
No prawie. Może spróbujemy to zrobić inaczej, czekajcie. Tak to może zrobimy. Słyszałem, że to się baguje. Oho, dobrze. No nie mów, że to wleciało do środka. Oho, nieźle. No, kurde! Kłopoty na drodze. Kurde. Dobra, jest blisko. Teraz to zrobimy. Już widzę nawet, że to zrobimy. No nie, no kurde, no. Krótki miał być odcinek. I miałem to zrobić szybko. Ależ mi list wypadł, nieźle. O, super, tam wypada ten. No, ten tego. Także siema P C O, odcinek o dwudziestej drugiej się pojawi pewnie. To nie tylko zależy od mojego uploadu oczywiście, tylko tego, że YouTube tu kurde jakieś podstępne triki przeciwko mnie zawsze wymierza i przetwarza te filmy, nie wiem, no kurde, tak długo. Kurde, próbuję tak jakoś to zrobić, ale nie widzę tego. Reset. O! Problemy, problemy, problemy z dojechaniem do miasta. Jezus, a skur... A. Przepraszam was za taki odcinek, ale jest, kur, co tu się dzieje w ogóle? Nie mogę dojechać do miasta w ogóle. Jak to jest głupia? Czemu tak się stało? Kurde. Wieź ten list. Dobra, szybko teraz. Pach. Bierze, biorę list. Wrzucam go. Wchodzę. Ciach. Dobra. Pomyśl, Neku, pomyśl, pomyśl. Robimy tak. Profesjonalnie tutaj. Idziemy. Wyrównujemy trochę. Leży, dobrze. Wszystko jest ok. Wchodzimy do środka. Nasz cel. Stacja Pa. O Boże.
Tu, ciach. Ale otworzyłem, no trudno. Niech będzie. Tu Freakshock trzysta sześćdziesiąt, dobra, ciach. O kurde, dobra, spadłem, patrzcie, ale, ale fart. Ciach. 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 I dawaj. A co tam? Jedziemy. Światło. Lepsze nawet. Znaczy długie. Nie chcemy jakoś tutaj. I jedziemy. Dobra, teraz się nie wypierdzielić tylko, Neku. Ale szybko jedzie na tej dwójce. Co jest, ty? Czy to jedynka jest? To jest jedynka. Co jest? Co jest z tym sojo samochodem? Dobra, radio może jakieś włączy. Może coś się zmieniło w radiu. Wątpię w to, ale może. Dobra, tam gdzieś na końcu była stacja radiowa z muzyką, nie? Może się zatrzymamy trochę bardziej? No tam, tam, tam pierdu, pierdu. Uuu! Boże, ten utwór znowu. Przyciszymy go. Troszeczkę. Okej, jaka jest minuta dwadzieścia? O Boże, już chciałem kończyć odcinek o tej godzinie. Dobra, dojedziemy do stacji. W lewo jedziemy, słuchajcie, klasycznie, nie, żeby nie pierdzielić się. Przecież jak w prawo pojedę, to zginę znowu. Muszę lepiej jeździć po prostu. Nie no, to jeszcze jeden bieg jest w tym pojeździe, przecież jest poryte. O, wypierdzia... Uuu! Nie polecam tej gry. Y, muszę lecieć, słuchajcie. Y, wiem, co zrobię. Szybko, permadeath to jest. Wyłącz grę. Dobra, bo bym znowu postać mi się skasowała. Słuchajcie, dobra. O, odcinek tragedia. Na razie, cześć.